Stylowy turysta czy szpieg? Jeden outfit na dwie okazje. Przyznać muszę, że trencz taki jak w tej stylizacji wybitnie kojarzy mi się z detektywami lub szpiegami właśnie, abstrahując od stylowo ubranych osób. Jego klasyczny beżowy kolor świetnie połączy się ze spodniami, od których zacząłem komponowanie tego outfitu, czyli brązowymi, lnianymi, które uzupełniłem o szary wełniany sweter. Może przy gramaturze i splocie posiadanych przeze mnie ubrań to nietypowe połączenie, jednak na potrzeby tej stylizacji będzie to ok. Na nadgarstku pojawił się zegarek o brązowym pasku i skórzane trzewiki full brogues. No i w końcu wspomniany wcześniej trencz, uzupełniony o okulary. Ubolewam jedynie, że nie posiadam modelu Wayfarer, więc założyłem to, co mam, w razie czego szpieg musi albo coś podglądać, albo fotografować. Ja z uwagi na słabą pamięć zdecydowałem się na to drugie. Myślisz, że nadałbym się na tajnego agenta?